Our consulting firm leverages the power of blockchain and A I technologies to drive true digital transformation.
Witajcie. Dziś przyglądamy się bliżej, co słychać na rynku kryptowalut. Mamy wrzesień dwa tysiące dwudziesty piąty i sporo się dzieje.
Dokładnie. Skupimy się na tych najważniejszych newsach, ruchach na rynku, no i tej ciągle zmieniającej się relacji krypto z, powiedzmy, tradycyjnym światem finansów i prawa.
Mamy do przejrzenia sporo materiałów. Artykuły, analizy, jakieś prognozy, aktualizacje regulacyjne, no i echa z dyskusji w społeczności krypto.
Naszym celem jest y, przebrnąć przez ten gąszcz informacji, wyłapać kluczowe trendy.
I zrozumieć, skąd te ostatnie wahania cen, no i jak, jak te powiązania krypto ze światem finansów i prawa faktycznie ewoluują. Chcemy podać esencję, ale tak, żeby było to, wiesz, przystępne.
Mhm.
Zaczniemy od czegoś, co od razu y, przykuwa uwagę. Mamy nowe wieści w sprawie ustawy o rezerwach bitcoina w stanie Michigan. Poza tym gorący temat E T F-ów, w tym dla Dogecoin i X R P. Okej, rozpakujmy to. Może zacznijmy od Michigan, ustawa H B czterysta osiemdziesiąt siedem.
Tak, to ciekawe, bo y, po siedmiu miesiącach takiej względnej ciszy ten projekt nagle ruszył do przodu.
A propozycja jest chyba dość odważna. Pozwolenie stanowi na inwestowanie części rezerw w bitcoina.
Dokładnie, do dziesięciu procent środków z funduszu stabilizacyjnego i antycyklicznego w bitcoina, ale potencjalnie też w inne kryptowaluty. Teraz ustawa trafiła do Komisji do Spraw Operacji Rządowych.
Czy to może być początek jakiegoś nowego trendu na poziomie stanowym w U S A?
Wiesz, to się na pewno spisuje w ten szerszy obraz y, tego, co nazywamy suwerenną adopcją bitcoina. Ona faktycznie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku zyskuje na sile. Michigan nie jest pierwsza.
Aha, były już inne stany?
Tak, Teksas, New Hampshire, Arizona mają już podobne regulacje. Chociaż trzeba przyznać, na razie tylko Teksas zrobił konkretny krok, przeznaczył dziesięć milionów dolarów na zakup B T C, to było w czerwcu.
Rozumiem.
Ale ten trend, plus rosnąca adopcja korporacyjna, czyli firmy dodające B T C do swoich rezerw, to wszystko wyraźnie wspierało cenę bitcoina. Pamiętajmy, dwadzieścia pięć procent wzrostu od początku roku, no i ten sierpniowy szczyt blisko sto dwadzieścia cztery sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów.
Ale pewnie są też obawy, ta słynna zmienność bitcoina.
Oczywiście, sceptycyzm jest, nawet lokalna Michigan Bitcoin Trade Council ym, ostrzegała. Ich główny zarzut – brak minimalnej kapitalizacji rynkowej dla tych dozwolonych kryptoinwestycji w projekcie ustawy.
Czyli ryzyko, że publiczne pieniądze pójdą w jakieś mniejsze, mniej płynne tokeny.
Takie jest ryzyko. Ale z drugiej strony trzeba zobaczyć, jak rygorystyczne są te proponowane środki bezpieczeństwa. Mówimy tu o wyłącznej kontroli stanu nad kluczami prywatnymi.
Mhm. Aha.
Korzystanie tylko z licencjonowanych powierników, banków, możliwość inwestowania przez zarejestrowane spółki inwestycyjne albo E T P. No i techniczne wymogi. Szyfrowanie end-to-end, brak dostępu przez smartfony.
Czyli dość kompleksowo podchodzą do tematu.
Tak, e, geograficznie rozproszone centra danych, podpisy wielostronne, regularne audyty. Wygląda na to, że ryzyko traktują bardzo poważnie.
Czyli z jednej strony innowacja, z drugiej maksymalne zabezpieczenie. A jak to się ma do działań na poziomie federalnym? Jest jakaś koordynacja?
Można mówić o pewnej synergii. Izba Reprezentantów niedawno zleciła Departamentowi Skarbu zbadanie możliwości utworzenia strategicznej rezerwy bitcoina na poziomie federalnym.
O, to ciekawe.
Mają zbadać przechowywanie, cyberbezpieczeństwo, księgowość. Jednocześnie Departament Skarbu pracuje nad regulacją stablecoinów, ustawa Genius Act. Właśnie ruszyły konsultacje publiczne dotyczące, wiesz, przeciwdziałania praniu pieniędzy, sankcji, podatków.
Czyli rząd U S A działa na wielu frontach jednocześnie.
Dokładnie.
Przejdźmy teraz do funduszy giełdowych E T F-ów. Tu podobno wydarzyło się coś przełomowego. S E C coś zatwierdził?
Tak, i to jest bardzo ważne. S E C, czyli amerykański nadzór finansowy, zatwierdził ogólne standardy notowań dla spotowych produktów giełdowych opartych na krypto. Na głównych giełdach Nasdaq, C B O B Z X i N Y S E ARCA.
Ogólne standardy. Co to znaczy w praktyce?
To znaczy, że e, znika potrzeba składania osobnego wniosku i czekania na zgodę dla każdego nowego krypto E T P. Wystarczy, że bazowe aktywo spełnia określone kryteria.
Jakie kryteria?
Mm. Na przykład, że rynek kasowy tego aktywa jest odpowiednio nadzorowany przez grupy jak Intermarket Surveillance Group, co zapewnia integralność. Albo że kontrakty futures na to aktywo są notowane na regulowanym rynku przez co najmniej pół roku. To świadczy o pewnej dojrzałości.
Mhm. Analitycy wydają się być podekscytowani. Czytałem cytat Nate'a Geraci. Otwierają się wrota dla krypto E T F. Absolutny potop. Mówi, że krypto wchodzi do mainstreamu przez E T F-y.
Tak, y, Matt Hougan z Bitwise nazwał to momentem dojrzewania rynku krypto. Porównał to do sytuacji z dwa tysiące dziewiętnastego roku, kiedy S E C zatwierdził podobne ramy dla E T F-ów na obligacje i akcje. Wtedy liczba nowych funduszy wzrosła ponad trzykrotnie w ciągu roku.
Wow.
Więc jeśli połączymy to z tym rosnącym zainteresowaniem instytucji, potencjał jest spory.
Ale ten sam Hougan też trochę studzi emocje, prawda? Mówi, że sama możliwość stworzenia E T P nie gwarantuje napływu kapitału.
Dokładnie. Kluczowe jest fundamentalne zainteresowanie samym aktywem. Dobrym przykładem są spotowe E T F-y na Ether. Początkowo startowały dość powoli, dopiero gdy wzrosła aktywność stablecoinów na Ether i pojawiła się mocniejsza narracja inwestycyjna, nabrały rozpędu.
Hm.
Czyli sam produkt to nie wszystko.
Nie. Niemniej jednak E T F-y znacząco obniżają barierę wejścia. Jak zauważyli Hogan i Paul Howard Vincent, sam widok tickerów jak AVAX czy Link na rachunku maklerskim pomaga je odczarować.
To prawda, stają się bardziej znajome.
A Howard dodał ważny punkt. Dla wielu instytucji, które nie mogą bezpośrednio kupować krypto, takie opakowanie E T F jest idealne.
Kto może na tym skorzystać? Jakie kryptowaluty?
Potencjalnie X R P, Dogecoin, o nich zaraz powiemy. Ale też Solana, Sui, Aptos. Lista jest długa.
No właśnie, wspomniałeś o X R P i Dogecoin. Mamy już pierwsze E T F-y na nie. I podobno debiut był mocny.
Absolutnie spektakularny. Firma Rex Osprey wypuściła E T F na X R P, ticker X R P R, i na Dogecoin, D O G. Łączny wolumen obrotu pierwszego dnia, uwaga, pięćdziesiąt cztery przecinek siedem dziesiątych miliona dolarów.
Niesamowite.
Sam X R P R zrobił trzydzieści siedem przecinek siedem miliona, to największy debiut E T F-ów w ogóle w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, przebił nawet popularny I V S. Pamiętajmy, że kapitalizacja X R P niedawno przewyższyła Citigroup, a Ripple stara się o licencję bankową w U S A.
A Dogecoin, ten memecoin.
A D O G zrobił siedemnaście milionów dolarów wolumenu w top pięć debiutów roku. Jak na meme coina wynik zdumiewający. Podobno sześć milionów w pierwszej godzinie handlu.
To naprawdę pokazuje siłę społeczności i może też łatwość dostępu przez E T F.
Tak. I co ważne, oba te fundusze są strukturyzowane zgodnie z ustawą o spółkach inwestycyjnych z tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. To ważny sygnał dla instytucji.
Dobra, to przejdźmy do analizy samego rynku. Co z Bitcoinem? Jak wygląda jego cena?
Mhm. Ostatnio poruszał się w okolicach stu siedemnastu tysięcy, stu siedemnastu tysięcy pięciuset dolarów, to były dane z osiemnastego dziewiętnastego września. Widać było odbicie od wsparcia w rejonie stu jedenastu tysięcy na początku tygodnia.
Mhm, a co dalej? Jakiś opór?
Tak, kluczowa strefa oporu to teraz powiedzmy sto siedemnaście tysięcy pięćset do stu dwudziestu tysięcy, może nawet do stu dwudziestu trzech sześciu tysięcy dolarów według różnych analiz. Wybicie tej strefy mogłoby otworzyć drogę wyżej, ale równie dobrze możliwe jest cofnięcie. Tu robi się naprawdę ciekawie.
Czyli walka o poziomy.
Dokładnie. Analiza techniczna to potwierdza. Test ważnego oporu, okolice sto osiemnaście sto dwadzieścia tysięcy. Niektóre wskaźniki sugerują możliwość korekty, może w stronę stu dziesięciu tysięcy, jeśli impet osłabnie.
Ale są też głosy za wzrostami?
Tak, szczególnie jeśli ten opór zostanie przełamany. Co bardzo ciekawe, Bitcoin testuje teraz taką długoterminową ośmioletnią linię trendu wskazywaną przez analityka Garretta Solowaya. Ona jest w okolicach stu siedemnastu tysięcy dwustu pięćdziesięciu dolarów.
To ważny moment technicznie.
Mm, bardzo. I jeszcze jedna ciekawostka z danych C X O.
Zmienność bitcoina ostatnio spadła poniżej poziomu prawie każdej akcji z Nasdaqu sto. Był chwilowo stabilniejszy niż Amazon czy Microsoft.
To dość nieintuicyjne. A co mówią dane o pozycjach graczy?
Open Interest, czyli otwarte pozycje na derywatach, sięga osiemdziesięciu pięciu i pół miliarda dolarów. To dużo.
Pozycjonowanie tych dużych graczy, wielorybów, wydaje się być raczej bycze, co kontrastuje z bardziej ostrożnym detalem.
A dominacja bitcoina?
Spada. Z prawie pięćdziesięciu ośmiu procent do niecałych pięćdziesięciu czterech procent. To może sugerować, że kapitał płynie w stronę altcoinów.
No właśnie, a co z Ethereum? Ostatnio cena kręciła się wokół cztery tysiące pięćset do czterech tysięcy sześciuset dolarów.
Tak, i od początku sierpnia widzimy tam wyraźną konsolidację. Płaski trend, malejący wolumen, cena jakby utknęła między oporem koło cztery tysiące osiemset sześćdziesiąt osiem dolarów, a wsparciem w okolicach czterech tysięcy.
Co zwykle oznacza taka długa konsolidacja? Mhm. Często poprzedza jakiś większy, dynamiczniejszy ruch. Na razie wskaźniki na wykresie dziennym są lekko niedźwiedzie, ale nic nie jest przesądzone. Potwierdzeniem słabości byłoby dopiero przełamanie tych czterech tysięcy dolarów.
Mhm. A są jakieś czynniki specyficzne dla E T H, które mogą wpłynąć na cenę?
Owszem. Na przykład widzimy spore odpływy E T H z giełd, ostatnio siedemdziesiąt siedem i sześć miliona dolarów. To zazwyczaj sygnał akumulacji przez inwestorów długoterminowych.
Czyli hodlerzy kupują?
Wygląda na to. Poza tym rośnie płynność stablecoinów, na Ethereum przekroczyła siedemnaście miliardów dolarów. To cementuje rolę E T H jako głównego centrum rozliczeniowego dla DeFi. No i w grudniu spodziewany jest hard fork Fusaka.
Słyszałem też dyskusję o czasie oczekiwania na wycofanie stakowanego E T H, prawie półtora miesiąca.
Tak, obecnie kolejka to około czterdzieści trzy dni. Vitalik Buterin, współtwórca Ethereum, bronił tego na Reddicie.
Jak to argumentował?
<laughs> Mówił, że to celowe zabezpieczenie. Ma uniemożliwić atakującym, którzy próbowaliby manipulować siecią, szybkie wycofanie środków przed nałożeniem na nich kar, czyli tak zwanego slashingu.
Slashing to konfiskata części środków, tak.
Dokładnie, w razie wykrycia szkodliwego działania. Więc długi czas wypłaty ma chronić sieć.
Rozumiem argument bezpieczeństwa, ale z drugiej strony są narzekania użytkowników. Podobno wypłaty z E T H z Lido trwają dłużej niż obiecane siedem dni.
Tak, pojawiają się takie głosy, że czas wydłuża się do dziewięciu dni. To pokazuje napięcie między bezpieczeństwem a wygodą.
Ciekawa jest też ta oferta Coinbase, dziesięć procent A P Y za pożyczanie U S D C przez Morpho. Czy to jest w ogóle zrównoważone?
No właśnie, w społeczności trwa debata. Czy to jest subsydiowane przez Coinbase, żeby przyciągnąć płynność, czy może wynika to z realiów rynkowych i korzyści podatkowych? To dobrze ilustruje dynamikę w DeFi.
Skoro jesteśmy przy szerokim rynku, może jeszcze krótko o innych projektach. Coś ciekawego się działo?
Mm, Lista jest długa, ale warto zauważyć aktywność w DeFi i na Layer dwa. Na przykład token Linea zyskał ostatnio przez trwający airdrop.
Aha.
A token A P X zyskał po migracji na sieć Aster. To pokazuje, że konkretne wydarzenia w projektach nadal potrafią napędzać cenę.
Czyli nie tylko ogólny sentyment się liczy.
Zdecydowanie. Warto też wspomnieć o innych newsach z ekosystemu. Firma powiernicza BitGo złożyła wniosek o I P O na N Y S E, ticker B T G O.
BitGo to ci od przechowywania krypto dla instytucji?
Tak, ich wzrost jest imponujący. Przychody skoczyły z niecałego miliarda dolarów w dwa tysiące dwudziestym trzecim do ponad czterech miliardów w dwa tysiące dwudziestym czwartym i trzymają ten poziom w dwa tysiące dwudziestym piątym. Mają też spory zysk netto.
A ile mają aktywów pod opieką?
We wniosku podali ponad dziewięćdziesiąt miliardów dolarów. Inne źródła mówią nawet o ponad stu miliardach. Rok temu mieli koło trzydziestu miliardów.
To ogromny wzrost.
Tak. Obsługują ponad cztery tysiące sześćset klientów instytucjonalnych i co ciekawe, gwarantami emisji są Goldman Sachs i Citigroup.
Kolejny znak integracji krypto z tradycyjnymi finansami, jak Gemini czy Circle, które też poszły na giełdę.
Dokładnie. To budowanie solidnej infrastruktury dla instytucji. W tym samym duchu jest też informacja o współpracy Crypto kropka com z Sei Network.
Co tam się dzieje?
Crypto kropka com zintegrowało się z Sei, żeby zapewnić im instytucjonalne przechowywanie tokena Sei. Bezpieczne, regulowane w cold storage, czyli offline. Ma to wspierać zarządzanie skarbcem projektu, nagrody dla walidatorów, ogólny rozwój ekosystemu.
Czyli znowu ułatwienie dla dużych graczy.
Mhm. Tak, obie strony podkreślały, że takie zaufane przechowywanie jest kluczowe dla przyciągnięcia większego kapitału instytucjonalnego.
Mhm. Niestety. Obok tych pozytywnych wiadomości ciągle słyszymy o oszustwach. B B C News regularnie o tym pisze. Konfiskaty milionów, podszywanie się pod policję.
Racja, ryzyko jest nadal obecne i trzeba o tym pamiętać. Patrząc na nastroje w społeczności, na przykład na Reddicie, widać taką mieszankę. Są tam hodlerzy trzymający krypto od ośmiu do dziewięciu lat, ale też głosy o rynku kraba dla Ethereum, czyli o braku trendu.
Są też pewnie dyskusje o tych czasach wypłat ze stakingu.
Oczywiście, ale wielu komentatorów zauważa, że napływ pieniędzy instytucjonalnych fundamentalnie zmienia zasady gry. Pojawiają się też wątki o ewolucji starszych projektów jak IOTA, które wprowadzają ulepszenia, staking.
Dobrze, podsumujmy naszą dzisiejszą analizę. Co nam się wyłania z tego obrazu?
Mm. Widać wyraźnie przyspieszające zaangażowanie instytucjonalne. Ustawa w Michigan, ten przełom w E T F-ach z rekordowymi debiutami X R P i Doge.
Mhm. I P O BitGo wspierane przez wielkie banki, współpraca Crypto kropka com z C,
Dokładnie. Równolegle kształtują się nowe ramy regulacyjne w U S A. Rynek, choć technicznie mieszany, pozostaje aktywny.
Ale ekosystem ciągle się rozwija i mierzy z wyzwaniami. Oszustwa, te debaty w społeczności. Więc co to wszystko oznacza?
No cóż, te wydarzenia malują obraz kryptowalut, które coraz śmielej wkraczają do mainstreamu finansowego. Ale ta integracja nie jest bezproblemowa, widać ciągle napięcie.
Napięcie między czym a czym?
Między potrzebą dostosowania się do oczekiwań tradycyjnych rynków i regulacji, a powiedzmy dążeniem do zachowania tych podstawowych zasad decentralizacji, tego etosu krypto. Ta debata o czasie wypłat stakowanego E T H jest tego dobrym przykładem. Kompromis między bezpieczeństwem a wygodą.
Mhm. Czyli balansowanie między adopcją a wiernością ideałom.
Tak, i to napięcie prawdopodobnie będzie kluczowe w nadchodzących latach.
I na koniec zostawiamy naszych słuchaczy z pytaniem do przemyślenia. Skoro kryptowaluty coraz bardziej integrują się z tradycyjnymi finansami i regulacjami, ale jednocześnie zachowują swoją zmienność i to silne przywiązanie społeczności do decentralizacji, to jakie fundamentalne kompromisy mogą okazać się nieuniknione na drodze do masowej adopcji? I które z tych podstawowych założeń krypto okażą się absolutnie nienegocjowalne dla ich tożsamości na dłuższą metę?